Dzień dobry. Po raz drugi 12 lipca. Przecudną rześką sobotę. <laughs> U nas to jest po prostu zimno, bo taka jest prawda. Czy u nas pod Warszawą. Nie? Trochę o pozycjach planet. Tam ktoś mnie pytał. Tak troszkę z dystansu, bo mieliśmy bardzo trudny, gorący czas, przykry. Marzec, kwiecień, maj i też czerwiec. To były trudne miesiące. No tam te olbrzymie przechodziły ze znaku do znaku i to przejście jest takie no nieprzyjemne. I teraz szczęśliwie jest bardzo piękny czas na oddech, odpoczynek. Dobrze, że to się z urlopami zgrywa. Ja już nagrywałem o Marsie w Pannie, który dużo większe wytchnienie daje. To jest osobista planeta, to na każdego działa na poziomie osobistym, nie? Mars w Pannie sprzyja drobiazgowości przy organizacji urlopów, wyjazdów. Natomiast Mars w Lwie, no to raczej sprzyja konfliktom. I teraz tak, są bardzo ciekawe aspekty i bardzo pozytywne dużych, olbrzymich planet, które działają na nas wszystkich. No bo Mars, czy Wenus, czy Księżyc to są obiekty osobiste i na każdego działają inaczej, bo każdy ma je inaczej posadowione w horoskopie urodzeniowym. Natomiast no zacznijmy od Plutona. Pluton w Wodniku, no to jest planeta pokoleniowa. I teraz tak, Neptun. Neptun w koniunkcji z Saturnem. No Neptun to jest planeta pokoleniowa. I w tej, zostawmy Saturna na razie. Neptun jest na początku, w pierwszym stopniu Barana, czyli jest w sekstylu do Plutona. Sekstyl to jest pozytywny aspekt, harmonijny, pokojowy, nienapięty. Czyli tak jakby te dwa obiekty odpuściły nam, będąc w początkowych stopniach Pluton Wodnika, Neptun Barana. I teraz od 7 lipca, czyli w sumie od tygodnia, ale to się czuje. Od tygodnia Uran, ten słynny Uran, jest w zerowym stopniu Bliźniąt, co też szczęśliwie jest sekstylem do Neptuna w Baranie, czyli też tu jakby Harmonijny, spokojny aspekt pomiędzy rewolucjonistą a marzycielem. Neptun to jest marzyciel, tak? Mistyk. Taki mamy spokój. Także to jest taki, to lato będzie takie, no, na odpoczynek, na który zasłużyliśmy po marcu, kwietniu, maju i czerwcu, które były, no, takie, jakie były, każdy wie. Natomiast jeszcze dodatkowy aspekt pozytywny. Uran z początkowych stopni Bliźniąt robi trygon do Plutona. Ja w ogóle nagrywałem audycję o tym. Pakt Plutona, już nie będę się powtarzał. Pakt Plutona z Uranem to też jest taki pokojowy, harmonijny aspekt pogodzenia sił odmiennych od siebie. Więc tu to lato będzie takim momentem wytchnienia, co już się czuje. Wszystko się uspokoiło. Dobry czas na urlopy. Też dobry czas na odpoczynek i refleksję i przygotowanie się do tego, co będzie na jesieni, bo na jesieni te giganty Neptun, Saturn i Uran cofną się w ruchu wstecznym, retrogradacyjnym do poprzednich znaków, co również będzie tak nieprzyjemne, podobnie nieprzyjemne, jak był nieprzyjemny marzec, kwiecień, maj, czerwiec, z tym, że już nie aż tak, bo to jest powrót, czyli tak jakby no już jesteśmy jakby zaznajomieni z tym. Pierwsze przejście przez te ostatnie stopnie danego znaku przed przejściem w kolejny, no to jest tak jakby nowość. Nieprzyjazna, nieprzyjemna, cisnąca jakaś taka handra, nowość. Ale jak teraz już troszkę odpoczniemy, dlatego warto odpocząć. Po prostu dać sobie luz. Nie cisnąć. To nie jest czas na ciśnięcie teraz. Więc jesień będzie taka, no, słabsza niż teraz. Zwłaszcza, że nasz świat sypie się w gruz w tempie zastraszającym. Gdzie nie zajrzysz, to gruz. Po prostu gruz, groteska. Nie wiadomo, czy się śmiać, czy płakać.
Generalnie to, że ja myślę, że to już jest widoczne dla wielu ludzi, że ten świat zabrnął w kozi róg. Ja mówię o społecznym świecie, tam polityka mnie nie interesuje, to w ogóle jest cyrk. Cyrk, co tam się dzieje, to w ogóle nie ma się z tym zajmować. Oni już nawet pozorów nie zachowują. Nie próbują nawet. Ale przyznacie, że w sensie relacji społecznych, relacji męsko-damskich, relacji w rodzinie, rodzice dzieci, to jest wszystko w gruzach. Tu nie ma na czym budować. To jest świat samotników, uwiedzionych przez kilkadziesiąt lat promowania filozofii wygodnego życia, konsumpcji i skutki są takie, że no powiem z moich obserwacji. Popatrz sobie na młodych chłopców. Przecież oni nic nie umieją. Oni nie przetrwają w razie, jakim smartfony wyłączą. On nawet przystanku nie znajdzie, bo mu się nie wyświetla na mapie Google. Sklepu nie znajdzie. Już nie mówiąc o rąbaniu drewna, czy rozpalaniu ognia, czy rozstawianiu namiotów. Dwie lewe ręce. Ten świat zabrnął w wytworzenie pokolenia. Są takie memy, ostatnie pokolenia, no na to wygląda. Ci ludzie nie mają prawa przetrwać. Podobnie kobiety. Pewnego typu promowana filozofia na bazie feminizmu, która przyszła z zachodu, no po prostu takim namieszała w głowach, że one no zadarte nosy, kto to nie ja, utraciły zdolność, moim zdaniem, z moich obserwacji, z moich relacji, utraciły zdolność do kompromisu. A żeby wejść w relację, obie strony muszą mieć zdolność do kompromisu. Generalnie mężczyźni się boją kobiet teraz. Młodzi mężczyźni boją się kobiet. Kobiety przegięły z tą męską niezależnością, która jest tylko deklaratywna, bo tam żadnej niezależności nie ma. Żadnej. To tylko jest deklaracja. Żadnej niezależności nie ma.
I dlatego przyrost naturalny jest ujemny. Rodziny się rozpadają. Ja tak uogólniam, no nie wszystkie, wiadomo, no, rodzą się dzieci, no nie ma tragedii, ale no to jest cywilizacja w upadku. Ten styl życia, te zaburzone naturalne role, które ja pamiętam jeszcze w latach 70., 80., było zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej. I to z czasem ta zachodnia filozofia oparta na feminizmie, równouprawnieniu, ja nie mam nic przeciwko równouprawnieniu, brońcie Panie Boże, ale to przybrało formy wynaturzone, nieadaptacyjne w sensie biologiczno-społecznym. I to będzie się nasilać. No upadek to jest faza upadku społeczeństwa, jako tkanki społecznej. Jeżeli tkanka społeczna traci zdolność odtworzenia się na skutek pewnego typu obyczajowości, przybrania pewnych ról wypromowanych przez określone środowiska w mediach, w filmach i tak dalej, no to to jest koniec. To jest koniec. I teraz mamy te 2 miesiące, żeby to przemyśleć, to popatrzeć, że to zmierza donikąd. Tak w ogóle, ogólnie, no bo wiadomo, są rodziny, że tam jakieś dzieci się rodzą, aż drugą wnuczkę mam w drodze. Nie ma tragedii. Ale generalnie to jest, bym tak powiedział, tendencja spadkowa na tle populacji. Więc to jest dobry czas na odpoczynek, na refleksję, że to społeczeństwo zmierza donikąd. No już nie mówiąc o zachodnich społeczeństwach, bo tam to już jest karmiczna zemsta krajów, ludności krajów kolonialnych, łupionych przez setki lat, trenowanych. No i teraz jest zapłata karmiczna. Oni ich tam po prostu rozjadą lub spalą. No my nie byliśmy krajem kolonialnym, na szczęście nam to nie grozi.
Ale to jest taki czas, te najbliższe miesiące, w harmonijnych aspektach tych dużych, dużych, też Saturn z Neptunem, on troszkę zgaszony jest przez tą mistycyzm, głębię emocjonalną Neptuna. Saturn to jest władza, tak? Ta władza jakby tak troszkę zamglona jest, wyłączona. I też w harmonijnych aspektach do Plutona, do Urana. Także tutaj nie będzie jakichś wielkich ruchów ze strony administracji, takiej czy innej. To wszystko będzie wyciszane. Nie? Ale to nie ma znaczenia. Istotą jest tkanka społeczna, obyczajowość, siła odtworzenia. Co tam politycy wyrabiają, to nie ma znaczenia. No, to jest schyłek Starego Świata i to na każdym poziomie. To już wielokrotnie o tym mówiłem. I tutaj zdolności adaptacyjne, kreatywność, inteligencja ludzi stworzy nowy system. I to widać w wielu miejscach już. Alternatywny. Tamto niech se umiera, nie? Panny niech se noszą nos w górę i szprycują się chemią po buzi. Przepraszam. No mamy zimę w lipcu. Szprycują się chemią po buzi, czy się oszpecają. No, ich starość będzie gorzka. To jest nieuniknione. Przepraszam. Przeziębić się w lipcu to jest ewenement. No ale zawsze musi być jakieś nowe zjawisko. Trzymajcie się. Miłego weekendu.